buzakNEWS, zaczynamy. Od poniedziałku najbliższego, czyli od pierwszego lipca tego roku, koniec tarczy energetycznej. Ceny prądu i gazu według niektórych analityków energetycznych mogą wzrosnąć nawet od dwudziestu, a nawet do osiemdziesięciu procent więcej. Na całą tą sytuację odpowiedział już rząd tak zwanym bonem wspierającym. Ale bon ten nie będzie dla wszystkich, a najbardziej skorzystają na tym najubożsi. Gdzie w przypadku gospodarstwa domowego jednoosobowego kwota nie może przekroczyć dwóch i pół tysiąca brutto, a w przypadku więcej osób w danym gospodarstwie to kwota tysiąc siedemset złotych na osobę. I tak w przypadku jednej osoby to będzie trzysta złotych, jeżeli chodzi o dwie osoby w gospodarstwie domowym to będzie czterysta złotych, a w przypadku od czterech do pięciu osób będzie to pięćset złotych. Jeżeli chodzi o bon o wartości sześćset złotych, to będzie to powyżej sześciu osób i więcej. Decyzje te podyktowane zostały przede wszystkim niską inflacją i ciągle spadającą inflacją w naszym kraju. Rząd w tym wszystkim pozostawił sobie furtkę i tak zamroził kwotę jednej megawattogodziny do kwoty pięciuset złotych.